Tu w Grabowie przy przystanku stoi nasza szkoła. Odnowiona, odświeżona, po prostu wesoła. My się zawsze uczyć chcemy w tej naszej szkole. Tu jest zawsze kolorowo, po prostu wesoło.
Szkoła, szkoła nasza, niech nam żyje, niech nam żyje, na zawsze z nami, niechaj żyje nam. Szkoła, szkoła nasza, niech nam żyje, niech nam żyje, na zawsze z nami, niechaj żyje nam.
Przejdzie młodość, przejdziem szkołę, będziem studentami. Dał nam przykład nasz Sienkiewicz, jak się uczyć mamy.
Przecież kiedyś był malutki, teraz już jest sławny. Nasz Sienkiewicz, nasz noblista, nasz pisarz wspaniały.
Szkoła, szkoła nasza, niech nam żyje, niech nam żyje, na zawsze z nami, niechaj żyje nam. Szkoła, szkoła nasza, niech nam żyje, niech nam żyje, na zawsze z nami, niechaj żyje nam.